A zatem, stosując metodę termogrzewczą, skupiamy maksimum energii cieplnej na... na...
Na piance?
Tak, na piance! Przy minimalnym kontakcie ze źródłem ciepła.
Chyba nie czaję, co mówisz, ale ta pianka smakuje jak super pyszny smar. <laughs> Dzięki, Ernie. O. No chodź, Scooby, poszukamy pałek na opał. <laughs> Kumasz? Pałki na opał.
Nic nie kumam.
Wiesz, druhu łasuchu, uwielbiam, gdy mamy wolne. Opiekujemy się dziećmi, a nasi kumple ganiają za duchami.
Kudłaty!
Eee, co to za breja?
Nie wiem.
Skąd się to tu wzięło? Kurczę, po co pytałem? Wiesz, Scooby, jak przeżyjemy, to już nigdy nie ukradnę chrupek z twojego tajnego schowka pod budą.
Kradłeś?
Nieważne, bo i tak nie wyjdziemy z tego cało.
Hej, pani potwór! Proszę napaść na coś większego!
Na dinozaura albo na drapacz chmur.
Dobra, czy ktoś ma plan awaryjny?
Hurra! Zwiał! Dzięki Scooby-Doo!
Raju, co się stało?
Naszych przyjaciół napadł zielony upiór.
Robił tak.
Ale ty ściemniasz, Jake. Nie mogłeś widzieć toksycznego świra.
Toksyczny świr?
No wiecie, ten upiór z legendy. Znacie ją?
Nie, i nic nie mów!
Owa legenda zaczyna się tak. Kiedy budowano ten letni obóz, fachowcy znaleźli toksyczne odpady. Zamiast zawiadomić szefa, postanowili ukryć sprawę, stawiając chatkę turystyczną nad zieloną, cuchnącą breją. Kiedy skończyli, powiesili na drzwiach feralną trzynastkę. No i pierwszej nocy nowy wychowawca spał w chatce ze swoim kotem. Wtem z podłogi buchnęły toksyczne opary, a zielona, żrąca maź wylała się z desek i przybrała kształt tuż nad łóżkiem wychowawcy. Tej mrocznej nocy toksyczny świr zaliczył swoje pierwsze ofiary.
Powiadają, że ten toksyczny świr wraca tu co roku, aby porwać wychowawcę, który śmie spać w trzynastce.
To dobrze, że my śpimy w osiemnastce, nie, Scooby?
Tak.
Norville Rogers, co się tutaj dzieje?
E, no cóż, nasz kochany szefie, jakiś toksyczny świr na nas.
Opowiadasz dzieciom bajki o duchach?
Kudłaty Scooby i bajki o duchach? Co ty, Clyde, nie znasz ich?
Cóż, duchy to zwykła bujda i nie chcę tu żadnych zadym. Jeśli opóźnicie budowę nowego ośrodka, obetnę wam forsę na pianki. Co za kretyni.
Najpierw ten potworny toksyczny upiór, no a teraz widmo braku pianek. O, czy jest coś gorszego?
Raczej nie.